Cześć, słuchajcie, dzisiaj mały test, mały eksperyment. Udało mi się skomunikować licznik Chinta z falownikiem Deye i zrobimy mały test, mały eksperyment odnośnie podłączenia mikroinwertera czy też innego falownika pod właśnie złącze loada czy też pod grida. Zobaczymy, chcę Wam pokazać, bo ja już wiem, jakie będą tego efekty, bo już bawię się tak naprawdę trzeci bodajże dzień z tym walczę tutaj z kolegą Darkiem i też Adrianem z Mecenasem. Pozdrawiam Cię, Adrian. Walczymy z tym tematem, czy to zadziała, jak to zadziała. Udało się to i chcę Wam dzisiaj właśnie w tym odcinku pokazać. A Wy zajrzyjcie oczywiście na grupy Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe. Tam pomagamy właśnie też w ustawieniach. A my zaczynamy dzisiejszy test, mały eksperyment. Oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Dobra, nie patrzcie na tą partyzantkę, co tam tak naprawdę tutaj zrobiłem chwilowo, bo to jest, mówię, wszystko pod testy, to wszystko będzie zrobione tak jak należy. Licznik pójdzie do rozdzielni, ale dobra, przechodzimy, szkoda tego gadania. Dobra, co my tu mamy? Widzicie, produkcja dzisiaj jest taka sobie malutka, ale coś jest. 1300 watów. Tu mam podłączony mój mikroinwerter, on się, widzicie, świeci. Ale co jest najważniejsze, tu mam podpięte, jak widzicie w tym momencie pod złącze właśnie naszego Chinta. Chint sobie tu wisi na przewodach, tak jak powiedziałem, nie patrzcie na to. Takowy Chint, jakby ktoś był zainteresowany. Dobra, ale co jest dla nas najważniejsze? Ja Wam pokażę, żebyście mogli zobaczyć. Dobra, to nie to. Produkcja na minus, bo to jest dla nas ważne. Dobra, tu mamy ampery, tu mamy 172 waty. Mamy w tym momencie, widzicie, tam 160. No i tym przewodem idzie podłączony do złącza, do loada. O, to jest tutaj kabelkami, nie zwracajcie, mówię, uwagi. I patrzcie w tym momencie. Zobaczcie, produkcja z paneli, z tych dwóch stringów, o słabo, 1170, ale na ekranie głównym mamy 1360, czyli ewidentnie skądś wyłapuje. Nie pokazuje skąd, ale wyłapuje, że jest nadprodukcja właśnie z naszego licznika. Tak jak mówię, to wszystko będzie zrobione, nie patrzcie, mówię, na tą partyzantkę, bo walczę już trzeci dzień nad tym, ale zobaczcie w tym momencie, ja sobie wyłączę panele, będziecie słyszeć charakterystyczny klik. O, wyłączyłem i co się stało? Zobaczcie, zostaje produkcja 160 watów, on widzi, 180, wiadomo, to się będzie wahać, jak będzie większe słońce, to będzie automatycznie więcej, ale jak wyjdziemy tu, to tego nie widać, tak więc sugestia do serwisu, do Deye ogólnie, do firmy, ja to prześlę, jakaś rubryka, żeby też to było widać. I jak ja mam to ustawione, pewnie wiele osób się nad tym zastanawia, to zobaczcie, no w tym momencie mówię, panele wyłączone, Nie ma prawa tutaj działać. Pokazuje, czyli już udało nam się skomunikować bardzo fajnie. To teraz jak ja mam... Dobra, włączmy panele. Produkcja nieduża, no ale zawsze coś. Dobra, włączyło nam pewnie DC, tak, włączy obciążenie. Dobra, jak ja mam to ustawione, żebyście też wiedzieli. Mówię, bo o tym walczę. Wejdźmy sobie w ustawienia, nie system warm, tylko grid, nie, przepraszam, źle. Advanced Function i tu mamy grid D, meter, o, przepraszam, dwójeczka, zaznaczony mamy chint, to jest też ważne, żeby to było zaznaczone. Tutaj więcej nie mamy i gen port. I zobaczcie, nowa funkcja AC couple on load side. Tu mam włączone no i generator. I automatycznie on widzi, że mam to na loadzie i on to wyłapuje. I to jest tak naprawdę chyba całe ustawienia, jeśli chodzi. Tylko ważne, żeby w Chincie akurat, ale to już musicie sami przetestować, bo każdy będzie miał inaczej, ustawić port Modbus bodajże na dwójkę. Nie wiem, czy to tak się nazywa fachowo, ale musicie to ustawić na dwójeczkę. I jak widzicie, patrzcie, jeszcze raz wyłączę. O, i w tym momencie widzicie 190 już wat, bo gdzieś mówię, jak słoneczko przyświeci, to podejrzewam, że będzie więcej, tak więc tak to wygląda. Bardzo fajnie, udało się, nowa funkcja. Będziemy testować dalej, mówię, to jest troszkę partyzantka, ale tu sobie to porobimy. O, no widzicie, co my tu mamy. No i ta produkcja na liczniku jest widoczna na naszym falowniku. Dobra, prawie jedno, o, 190, prawie 200 już watów sobie płynie. No i to samo mamy tutaj, tak więc funkcja działa, znegowany, że tak się nie robi, a jednak Deye przewidziało tą funkcję, przewidziało taką funkcjonalność i jak najbardziej można to podłączyć. Czy można to podłączyć pod loada, czy pod grida. Też mamy możliwość sobie przestawienia właśnie w Advention, dobrze kojarzę? Nie, przepraszam, nie tu, tylko mamy to w genie. Możemy zrobić to na gridzie. O, widzicie, coś nie chciało ostrości złapać. Przełączyć możemy to na grida i prawdopodobnie dokładnie będzie taki sam efekt. Ja jeszcze zrobię sobie taki test z Wami teraz. Przepnę stąd z loada, przepnę to na grida. O, pewnie produkcja nam w tym momencie zniknie, bo on nie będzie widział. Tak, oczywiście znikła. Zaczekajmy, niech nasz licznik zacznie łapać. Widzicie, tutaj słabo. Mamy praktycznie produkcję 1 W, no to musimy zaczekać, aż sobie mój mikroinwerter złapie, zadziała. Tak więc otwiera to nam to na pewno szereg możliwości.
Powinien też tak samo widzieć, bo on będzie widział produkcję, tylko że ona będzie na gridzie, czyli on sobie w teorii powinien z grida zassać troszeczkę. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Tu już mamy prawie złapał, już na niebiesko sobie dioda pulsuje. O, widzicie, 90 już wat. O, 180. Dobra, on produkcję widzi, ale nie wie, skąd ona jest. To przestawmy sobie to. Przestawmy to i zróbmy gen i zróbmy na gridzie. O. Zobaczymy, jaki będzie efekt, czy coś się kompletnie zmieni, czy też nic. Czy on dalej będzie widział, tu nic nie widzi. Czyli tu się kompletnie nic nie zmieniło. Dalej produkcja oczywiście jest widoczna. Czyli on w teorii powinien sobie z grida delikatnie zasysać tej energii. Szkoda, że też nie pokazuje, ale to pewnie przyszłościowo wprowadzą. Dobra, ja sobie to przepinam na loada. Tak jak to miałem, o 197. Czyli tu mam gniazdko load, tam mam podłączone bezpośrednio pod grida, jakbym chciał coś sobie pociągnąć. Dobra, zaczekamy chwilę, niech on złapie, ale widać, że to działa, tak więc to jest dla mnie już duży plus i takie pocieszenie, że o widzicie, ten parametr trzeba zmienić na liczniku w poleceniach w kodach, tak więc tu jest normalnie, oryginalnie jedyneczka, trzeba to zmienić na dwójkę, żeby się udało skomunikować. Napięcia mamy, tu jeszcze nie ma obciążenia żadnego, trzeba mu dać chwilę. O, dioda już mryga, zaraz sobie pewnie włączy nasz mikroinwerter. Tak więc otwiera nam to szereg możliwości. O, już coś zaczyna sobie tu dawać. Otwiera szereg możliwości, które myślę, że warto będzie wykorzystać. A my cóż, słuchajcie, włączamy panele, 200 W sobie płynie. Dziś tyle, dzięki, trzymajcie się, cześć!